Zapewne większość z zapytanych osób o klasyczną amerykańską kanapkę powie od razu burger. Ale ja, jak się mnie zapytają o amerykańską kanapkę, to od razu mam przed oczami kanapkę z masłem orzechowym i z jakąś konfiturą, albo dżemem, albo jakąś galaretką. I dzisiaj właśnie robimy dżem śliwkowy, galaretkę brzoskwiniową i konfiturę z czerwonej porzeczki i z malin. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo dużo owoców. A to dlatego, że spełniamy wasze życzenia. Piszecie w komentarzach, że chcielibyście zobaczyć i galaretkę, i konfiturę, i dżem. Mówicie i macie. Zaczynamy, co? W garnku jest odrobina wody. Zobaczcie, zaczyna się gotować. Wrzucam umyte czerwone porzeczki. Do tego umyte świeże malinki. Konfitura gotuje się najdłużej. Później, dłużej niż galaretka, będzie gotował się nam dżem śliwkowy, czyli pokroję śliwki. Słuchajcie, maliny i porzeczki już nam się bardzo ładnie rozgotowały. Mogę dosypać trochę cukru. To nie jest cukier żelujący, tylko to jest zwykły cukier. W przypadku takich kwaśnych owoców jak maliny i porzeczki nie zakwaszam niczym, bo konfitura już sama w sobie będzie naprawdę bardzo fajna, kwaśna, orzeźwiająca. I tutaj nie dodaję ani cytryny, ani limonki. To jest naturalny kwas z porzeczki, z malin i niech tu się nam ładnie gotuje, cały czas odparowuje. Gotując śliwki, wycisnąłem sok z dwóch pomarańczy, otarłem skórkę z jednej pomarańczy i niech tak się nam tutaj już ładnie gotuje. I do dżemu ze śliwek dodam cukier żelujący, ale to jeszcze trochę. Tu będziemy gotować nasze brzoskwinie na galaretkę brzoskwiniowo-waniliową. Troszkę wody na dno. Brzoskwinie też pokroję na cząstki, żeby się nam gotowały i od razu będę wrzucał do garnka. Ciekawy jestem, jakie wy w swoich domach robicie przetwory. Czy robicie konfitury, czy bardziej robicie dżemy? A może są tacy, co lubują się w galaretkach? Także czekam na komentarze. Czekam również na podpowiedzi, jakie inne słodkości, powiedzmy, w tematyce amerykańskiej możemy zrobić.
Śliwki mamy już prawie rozgotowane. Dosypuję do nich cukier. Brzoskwinie też nam się już zaczynają rozpadać. Dodamy nasionka z laski wanilii. Nasionka z laski wanilii w tym przepisie zrobią naprawdę bardzo, bardzo dobrze, bo brzoskwinia jest z reguły taka troszeczkę mdła. Wrzuciliśmy tutaj całą laskę wanilii, ale przy miksowaniu tą laskę wanilii musimy te dwie części, które wrzuciliśmy, musimy wyciągnąć. Jeszcze gorącą konfiturę przełożę do słoiczków. Oczywiście zapraszam Was do triku. Możecie zajrzeć, jak się robi weki, tak? To musi być bardzo mocno i czysto tutaj przy zakręcaniu słoika. Czyste wieczka. Tak, proszę. Jeden. Do naszej galaretki dosypuję cukier żelujący. Mieszam, jeszcze chwilę podgotuję, wyciągnę wanilię i będę mógł już zmiksować i przelać do słoików. Przełożymy na deskę. Deska jest odporna na temperaturkę, ale wygląda. Trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Dżem śliwkowy. Naprawdę. Ale wygląda super. Słuchajcie, zagotowało się. Wyciągam laskę wanilii. Dodamy odrobinę soku z cytryny, żeby przełamać ten smak. O. Tak naprawdę miksujemy i mamy ostatni element. Brzoskwinie mam już zmiksowane. Zobaczcie, jak ładnie się zrobił taki musik. Mamy pięknie. Galaretka brzoskwiniowa, dżem śliwkowy z dodatkiem pomarańczy i konfitura malinowa z dodatkiem czerwonej porzeczki. Wystudzona konfitura z czerwonej porzeczki. Masło orzechowe na jedną część. Ale wiecie, jak to pachnie fajnie? Nasza konfitura. Ja wybrałem konfiturę z czerwonej porzeczki i malin. Wy wybierzcie sobie, który z tych produktów wam najbardziej pasuje i zróbcie sobie takie, może nawet śniadanko w takim amerykańskim stylu. Zróbcie fotkę, rzućcie na Insta. A ja się z wami żegnam i zapraszam w każdy poniedziałek, środę, piątek. I oczywiście wiecie, co macie robić, nie? Łapki w górę, subskrybujcie. Do zobaczenia. Ja zajadam kanapkę.